Punkty widzenia.
Dzień dobry, witam Państwa. Magdalena Sitek przed mikrofonem, Wojciech Bolewski za konsoletą realizatorską, a Magdalena Bielak będzie odbierała od Państwa telefony. Już teraz informuję, że telefon oczywiście jak zwykle do Państwa dyspozycji, nasz numer 41200 20 20. Dziś temat z jednej strony lekki, łatwy i przyjemny, a z drugiej budzący jednak sporo refleksji. Tak przynajmniej być powinno. Spotykamy się w Wielkim Tygodniu, dzisiaj Wielki Wtorek, jutro Wielka Środa, no i zaczynamy Triduum Paschalne. To czas wielkich przygotowań do wyjątkowych, wspaniałych świąt. Oby te święta dla nas wszystkich były dobre, ale w ogromnej mierze to, czy one będą dobre, czy będą przebiegały w spokojnej atmosferze, czy będziemy mieli siły na to, by uśmiechać się do swoich bliskich i czy nie zgubimy aspektu religijnego, bo to nie kolejny długi weekend, to są święta, święta religijne. O tym wszystkim już dzisiaj z naszymi gośćmi, a są nimi ksiądz Marian Fatyga, proboszcz parafii Najświętszej Marii Panny w Kielcach. Witam księdza.
Witam serdecznie, dzień dobry, szczęść Boże.
Cieszę się z księdza obecności. Jest z nami także Lidia Świeboda-Toborek, psycholog, Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w naszym starostwie powiatowym. Witam panią, pani Lidio.
Witam serdecznie.
Okazało się, że pani parafianką akurat jest
Tak.
Tak, tak, i dobrze się znamy.
księdze. <laughs> Niezamierzone to było, a proszę bardzo.
Miłe spotkanie.
Okazuje się, że radio także łączy tutaj ludzi. I jest z nami także pan Wojciech Kobylarz, szef działu prawnego Państwowej Inspekcji Handlowej w Kielcach. Witam pana, panie Wojciechu.
Dzień dobry, pani redaktor, dzień dobry państwu.
Dzień dobry. Teraz jest jeszcze 41200 20 20. Ja zacznę może od księdza. Księdza to nie przeraża to, że ten wielki tydzień to jest taki czas, kiedy my biegamy, myjemy okna, trzepiemy dywany, sprzątamy, zamawiamy ciasta, biegamy po zakupy, a ten wątek religijny gdzieś tak z boku, z boku.
No myślę, że to zależy od człowieka. Tego, który potrafi sobie poukładać pewne rzeczy, bo mówi się, że jaki wielki post, takie zmartwychwstanie. I teraz od nas zależy, czy ten wielki post jest rzeczywiście czasem dla naszego ducha, którego próbujemy uporządkować, i dla nas, chrześcijan, ten wielki tydzień, katolików, Wielki Tydzień, jak powiedziała pani Magda, to najważniejsze dni w roku, a szczególnie właśnie Triduum Paschalne. I dlatego też, by ten duch był obecny, potrzebujemy właśnie tego zdrowego rozsądku i umiaru. To zależy po prostu od człowieka, od rodziny, od zorganizowania tego wszystkiego. I dlatego ważne, żeby był najpierw duch, a potem brzuch. I dlatego nie dajmy się zwariować, drogie panie. To, co wiąże się z elementami tych świąt, jest drugorzędne. Najważniejsza jest nasza relacja z Bogiem i z drugim człowiekiem. Jeżeli uporządkujemy te relacje, postaramy się przez ten czas Wielkiego Postu przeżyć pewną refleksję, pewną lustrację swojego sumienia przy pomocy rekolekcji, przy pomocy dróg krzyżowych, osobistego wysiłku, jałmużny i przygotujemy to serce, to równocześnie te elementy związane z czystością, z szybami, z przygotowaniem będą też miały swój aspekt, który, przypominam, jest dodatkowym, bo świętujemy nie święto mycia okien i święto świętego porządku, tylko i mazurków, tylko świętujemy zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa.
I mazurków, i bab.
Świętujemy zmartwychwstanie Boga, życia, które pokonało śmierć. I to jest, proszę Państwa, istota, jeszcze raz przypominam, to nie święta szyb, czystości, mazurków, ale święto zmartwychwstania.
I to nie kolejny długi weekend, bo niektórzy tak to traktują, że no to jeszcze niedziela, poniedziałek, parę dni wolnego, będzie za chwilę długi weekend, majówka.
Tak, dla wielu osób, którzy może bardziej świętują w wymiarze, że tak powiem, smakowym, to i w wymiarze odpoczynkowym może być taki, ale dla nas wierzących, dla których Jezus Chrystus zmartwychwstaje, moja przemiana i moje budowanie relacji z drugim człowiekiem ma służyć stół, rozmowa, odpoczynek, dzielenie się życiem, przekazywanie historii, wspominanie tradycji. To jest ta wartość wspólnototwórcza wynikająca właśnie z tych świąt.
Stół, odpoczynek, bliskość, rodzina, tolerancja. No brzmi to wszystko absolutnie pięknie, aż spoglądam na psychologa, który pewnie będzie miał swoje zdanie na ten temat. Państwo także mogą wyrażać swoją opinię i zdanie, jak do tych świąt się przygotowujecie, jak to wszystko no, udaje wam się pogodzić, a może się nie udaje pogodzić. Być może słowa księdza, za chwilę pani psycholog, a może jeszcze to, co podpowie pan kierownik z Państwa Inspekcji Handlowej, jakoś tak państwu pomoże poskładać te wszystkie puzzle w całość. 41200 20 20. Stół, spokój, wypoczynek. No brzmi pięknie, brzmi bajkowo. Wiemy, jakie są realia, pani Lidio, wiemy też, jaka jest rzeczywistość. Na kobietach tutaj niski ukłon też w stronę panów, ale na kobietach ten ciężar zakupów, porządków, dogodzenia wszystkim, no tak aż przygniata.
No tak, z jednej strony przygniata, z drugiej strony ja z taką radością słuchałam tego, co ksiądz proboszcz mówił, bo Bo tak naprawdę wszystko jest w naszej głowie. No wiadomo, w naszej głowie i w naszym sercu. Dobrze, żeby było i w jednym, i w drugim. Ale jeśli nadajemy znaczenie, nadajemy wartość, taką właśnie wartość przeżywania każdej chwili, która w tym okresie ma swój wyjątkowy wymiar, to naprawdę można wiele z tych czynności wykonywać z taką, bym powiedziała, troszkę zadumą, troszkę refleksją. Można podejmować wiele refleksji, nawet myjąc te przysłowiowe okna, bez poczucia kolejna robota, która mi się zwaliła.
I co jeszcze, tak?
I co jeszcze, ale patrząc przez te już prawie umyte okna, lepiej widzimy wiosnę, która już pięknie za oknami wygląda. Możemy się cieszyć właśnie tym, że zrobiliśmy coś, co przynosi nam i naszym bliskim radość, co stanowi właśnie z jednej strony taką tradycję i taki, no można powiedzieć, nawyk, może jakieś zobowiązanie wynikające z takiego społecznego przekazu, że tak wiele rzeczy porządkujemy, tak? Można przyjąć to pojęcie porządek w takich naprawdę kilku, a nawet kilkunastu wymiarach. Począwszy właśnie najpierw byłoby fajnie od tego wymiaru wewnętrznego, bo jeśli zaczynamy układać sobie w naszej głowie to, z kim chcielibyśmy się pogodzić, jak to zwykle święta dają taki jakiś asumpt do tego, żeby te relacje, które być może nie są do końca takie, jak byśmy chcieli, żeby ponaprawiać.
Czyli żeby się trochę przełamać, tak?
Żeby się przełamać.
Wyciągnąć rękę.
Tak, jest to, no, myślę sobie, że tak te święta dane są nam po coś też, tak?
Mhm.
Po to, żebyśmy z jednej strony prawdziwie świętowali, czyli żebyśmy się cieszyli tak, jak cieszymy się w Boże Narodzenie, narodzeniem Pana Jezusa, tak żebyśmy się teraz tym zmartwychwstaniem Boga w nas ucieszyli, przeżyli to w taki swój pewnie z jednej strony niepowtarzalny sposób, bo też dobrze sobie zadać to pytanie, co te święta dla mnie oznaczają, tak? W czym ja się chcę narodzić, w czym ja się chcę odrodzić, co jest we mnie takiego umarłego, co <laughs> należałoby, czy za co warto byłoby z taką nadzieją się wziąć i popatrzeć, czy będzie to dotyczyło nas samych i poukładania swojego życia, czy życia rodzinnego, czy życia wspólnotowego, czy czasem jakichś takich kwestii związanych z tym, co jest sensem naszego życia, to jest, co jest celem. To wszystko faktycznie z psychologicznego punktu widzenia daje podstawę do takiego zdrowienia, można powiedzieć.
Czyli nie odbierajmy sobie szansy na to, żeby porozmawiać z samym sobą w tym Wielkim Tygodniu, bo to jest jeszcze czas. Dzisiaj mamy Wielki Wtorek, na to, by chwilę się zatrzymać, tak? A przy takim myciu okien można rozmawiać z bliskimi. My jedno okno, dzieci drugie okno i jest okazja Do tego można rozmawiać, tak?
Tak i I przy tej okazji też być razem, doceniając siebie, ile już wspólnie zrobiliśmy, ile sobie pomogliśmy. To też taka miła komunikacja przedświąteczna.
I poznając się lepiej. No ale teraz twardo stąpamy po ziemi, jest życie, są zakupy do zrobienia, a promocji, panie kierowniku, zwracam się do pana Wojciecha Kobylarza z Państwowej Inspekcji Handlowej w Kielcach. Promocja goni promocję, zajączki przeskakują przez zajączki, baranki wołają weź mnie, króliczki mówią ja jestem ładniejszy. Jak się nie dać złapać w pułapkę? Kilka porad, panie Wojciechu, jak iść i robić te zakupy.
No porady pani redaktor będą z mojej strony na pewno, ale na początek chcę może powiedzieć, że państwo tutaj żeście w sferze duchowej porozmawiali, a mi przypada taka rola po prostu zejścia na ziemię, no ale niestety mieszkamy na ziemi, tak.
Dlatego powiedziałam, schodzimy na ziemię. Jeszcze pójdziemy zaraz w sferę duchową.
Musimy po prostu sobie jakoś poradzić z tym natłokiem różnych bodźców, z którymi mamy do czynienia, szczególnie w tych kwestiach handlowych, którymi się zajmuje inspekcja handlowa. No co ja mogę poradzić? No przede wszystkim, żeby zachować zdrowy rozsądek, żeby nie wchodzić w ten wir przedświątecznych emocji, przedświątecznych zakupów tak na całego, żeby się zastanowić, czy co nam jest potrzebne.
Czyli co, karteczka, ołówek?
No tak, to by był doskonały pomysł, bo to nam pozwoli uniknąć później jakichś tam problemów i kłopotów. No więc oczywiście, jak już wdepniemy, że tak powiem kolokwialnie, w jakiś problem, no to też jest gdzieś się zwrócić o pomoc, na przykład do inspekcji handlowej, na przykład do rzeczników konsumentów możemy przyjść z taką prośbą, z takim po prostu po tę pomoc. No ale żeby właśnie, żeby spróbować wyłączyć te emocje i jakoś zaplanować te nasze zakupy. I o czym pamiętać przede wszystkim, że niestety, no ale jak już coś kupimy sobie tutaj w takim sklepie stacjonarnym, to niestety może się okazać, że nie będziemy mogli tego zwrócić, tak.
Tego zwrócić. Takie prawo mają sklepy stacjonarne. W internecie jest możliwy zwrot zawsze, tak.
Tak. Z internetem jest co innego, z tymi wszystkimi sposobami dokonywania zakupów za pomocą internetu, czy telefonu, czy jakichś katalogów wysyłkowych. Tu mamy trochę tą kwestię inaczej uregulowaną. Te wszystkie zakupy możemy zwrócić bez podawania jakiejkolwiek przyczyny w ciągu 14 dni od daty, kiedy taką rzecz otrzymamy.
Nie podoba się i tyle.
Tak, tu możemy bezproblemowo w ten sposób postąpić.
Mhm.
Ale właśnie jest duża różnica w tych zakupach takich codziennych, których dokonujemy na miejscu. No tutaj trzeba się upewnić, czy taki zwrot będzie możliwy, bo niewykluczone są takie sytuacje, gdzie te zwroty są dopuszczalne, to o tym decyduje już konkretny przedsiębiorca. Natomiast musimy się zapytać, musimy się upewnić, czy jak coś nam, czy prezent dla kogoś nie będzie po prostu odpowiedni, to czy będzie możliwy zwrot tego produktu.
A to się trzeba spytać. No to jeszcze w tej części takie triki, jakie stosują sprzedawcy. Pan to doskonale wie, czyli co, na pierwszy rzut, jak wchodzimy, to co ładne, to co kolorowe, kompletnie nam niepotrzebne, a chleb i mięso dopiero gdzieś z tyłu?
No tutaj kwestie, no tak, pewnie tak. To te kwestie marketingowe, one są dosyć mocno stosowane przez handlowców. Ale o czym chcę jeszcze w tym miejscu powiedzieć? Od 2 lat, bo od stycznia 2023 roku mamy o tyle lepszą sytuację, że Mamy takie przepisy, które zobowiązują przedsiębiorców do tego, aby informować konsumenta o tym, jak kształtuje się cena produktu, który jest sprzedawany w promocji. Czyli musi być informacja o najniższej cenie tego towaru.
Z 30 dni, najniższa cena z 30 dni.
Tak, dokładnie, sprzed danej promocji, tak żeby konsument widział, czy ta aktualna cena rzeczywiście to jest cena promocyjna.
Mhm.
Bo przed styczniem 23, no tutaj była, że tak powiem, swoboda kształtowania tych cen. Niektórzy te ceny specjalnie przed promocjami podnosili, żeby je potem fikcyjnie obniżać. A ludzie no po prostu myśleli, że to są okazje. No tak do końca nie było. I na terenie całej Unii Europejskiej mamy już jednolite, spójne przepisy, w oparciu o które właśnie każdy sprzedawca, każdy przedsiębiorca, który organizuje promocję albo wyprzedaż, jest zobowiązany do tego, aby podać, jak cena tego produktu wyglądała na 30 dni przed ogłoszeniem tej promocji.
Czyli patrzymy na metki, a podejrzewam, że w niejednym polskim domu nowy telewizor na święta na pewno się pojawi.
Tak.
Tak, proszę Państwa, 41 200 20 20, jak łapiecie tę równowagę przed świętami, czy macie takie swoje sposoby o tym, o czym nie rozmawiać przy stole wielkanocnym, to na pewno nam pani psycholog powie, a mamy kampanię, <laughs> więc będzie pewnie w niejednym domu gorąco, no to wracamy w strefę duchową.
Coś do ducha.
Tak, coś dla ducha.
Coś dla ducha.
Ksiądz Marian Fatyga.
Proszę Państwa, najpiękniejsze dni w sensie liturgii przed nami. Wielki Czwartek, Wielki Piątek, Wielka Sobota. Kościół poprzez znaki liturgiczne chce pokazać i równocześnie byśmy razem przeżyli te wydarzenia związane z męką, śmiercią Jezusa Chrystusa. Wielki Czwartek przed południem w katedrze odbywa się msza święta Krzyżma, kiedy ksiądz biskup poświęca oleje chorych, olej chrisma i infirmorium, to olej infirmorium dla chorych, a chrisma na chrzest, do kapłaństwa. I kapłani odnawiają swoje przyrzeczenie kapłańskie. To jest ten moment, kiedy Pan Jezus ustanawia sakrament kapłaństwa i Eucharystii, a wieczorem już gromadzimy się na mszy świętej, tak zwanej Wieczerzy Pańskiej. To jest ostatnie pożegnanie Pana Jezusa, kiedy żegna się ze swoimi uczniami, ustanawia kapłaństwo i Eucharystię. W tym momencie jest ten piękny obrzęd obmycia nóg, który wyraża służbę. Pan Jezus prosi swoich apostołów, by pozwolili sobie umyć właśnie nogi na znak służby, na znak właśnie tej miłości.
I to jest raz w roku, raz w roku tylko taka uroczystość ma, tak, ta liturgia ma miejsce.
To jest tak, raz w roku ta piękna liturgia wieczorem i potem czuwamy przy grobie pańskim. Zapraszam Państwa w wielu kościołach, we wszystkich kościołach jest ten piękny moment wyciszenia wieczorem, żebyśmy mogli zatrzymać się w tym właśnie, jak pani Magda tu mówi, szalonym tempie życia, szalonym, proszę Państwa, zdystansować się, dokonać tej refleksji, autorefleksji nad swoim życiem, dokąd zmierzamy, co jest ważne, co poprawić. I Wielki Piątek, proszę Państwa, to jest niesamowity dzień. No oczywiście biegamy, ale to chciałbym Państwu uświadomić, dzień, kiedy nie sprawujemy Eucharystii.
Mhm.
Dzień męki Chrystusa, kiedy tę Liturgię przeżywamy już wieczorem, rozpoczynamy drogą krzyżową, potem jest liturgia Męki Pańskiej, czytany obszerny fragment z Ewangelii Świętego Jana, mówiący o cierpieniu Chrystusa. Potem kolejny element to jest element adoracji krzyża, Komunia Święta i procesja do grobu. Groby Pańskie to ten przepiękny znak, element też naszej kultury wyrażający istotę wiary. Mianowicie w tym grobie pańskim składamy ciało Chrystusa i adorujemy, zwiedzamy te groby. Każdy ma jakiś inny wymiar przesłania, jakiegoś hasła.
I tu wejdę w słowo księdzu, bo to jest świetna okazja do tego, żeby zabrać dzieci, żeby rodzinnie pójść i pobyć razem.
Tak, tak. Oczywiście, proszę Państwa, to jest piękna, piękna zasada, by być właśnie rodzinnie, by przejść z wieczorem kilka kościołów tutaj na terenie miasta, czy w swoich okolicach, gdzie Państwo mieszkacie. Ten wieczór jest właśnie inny, czuwania, praktycznie do północy są otwarte kościoły, gdzie możemy właśnie budować tę relację, przekazywać wiarę, rozmawiać z dzieckiem, bo to jest jedyna okazja do tego, żeby tę tradycję przekazywać, żeby tę wiarę przekazywać. No i oczywiście Wielka Sobota. Przed południem tysiące, tysiące naszych wiernych z koszyczkami pełnymi właśnie, jak tutaj pan Wojciech mówił, z elementami związanymi z życiem, a więc jajka, kiełbasa, zajączki właśnie, te wszystkie elementy, które mówią o właśnie tych elementach, które dają siłę nam życiową, a więc dla brzucha.
Zajączki, wszystko, kwiaty.
Raz w roku jest to uroczyste poświęcenie, ale przecież możemy modlić się przed każdym posiłkiem, bo przecież to jest dar Boży, który spożywamy każdego dnia i tutaj odbywa się właśnie poświęcenie pokarmów przed kościołami, gdzie możemy też wesprzeć potrzebujących, podzielić się symbolicznie właśnie z tego koszyka z potrzebującymi. A wieczorem, proszę Państwa, rozpoczyna się już po zachodzie słońca radość zmartwychwstania, liturgia Wigilii Paschalnej przy pięknym śpiewie egzultetu, czyli zwiastowania radości. Chrystus pokonał śmierć, zmartwychwstał. Celebrujemy więc to nowe życie. I dlatego też, proszę Państwa, bardzo ważne jest, żeby w tym świecie dzisiaj każdy z nas odnalazł tą osobistą relację z Jezusem Chrystusem. Dzisiaj dostrzegam taki wymiar wielu osób, którzy szukają Boga bardzo mocno. Szukają Go w słowie, w przemianie, w nawróceniu. Oczywiście ten kościół masowy, ludyczny jest bardzo piękny, ale potrzebujemy takiej osobistej relacji z Jezusem.
41200 20 20. Gdyby Państwo chcieli się dołączyć do tej naszej rozmowy, to oczywiście serdecznie zapraszamy. Ksiądz pięknie nam opisał słowem, a radio to teatr wyobraźni, jak te święta dzień po dniu mogą przebiegać. Dzisiaj jest Wielki Wtorek. Ja jeszcze będę o tym mówiła, ale w Kielcach o godzinie 19 rozpocznie się Droga Krzyżowa, którą my oczywiście tradycyjnie będziemy transmitować na antenie Polskiego Radia Kielce. Jeszcze to zaproszenie się pojawi zapewne na Drogę Krzyżową. Pani Lidio, są święta, wstajemy rano, wszystko jest przygotowane, stół jest pięknie nakryty, no i zasiadamy do tego stołu. Wszystkim życzę, żeby było pięknie, miło i z uśmiechem, ale tu dopiero może się zacząć. O czym rozmawiać, o czym nie rozmawiać, jak wybrnąć z trudnej sytuacji, bo wujek ukochany, dawno niewidziany z ciocią, którzy przyjechali, mają kompletnie odmienne zdania na bardzo wiele sytuacji politycznych i gospodarczych i kulturalnych, niż na przykład nasi ukochani rodzice.
No te różnice między nami, no to jest coś tak naturalnego. Dobrze podchodzić do tych różnic jak do takiego piękna różnorodności, które bywa i fascynujące, i atrakcyjne. Czasem motywujące do tego, żeby krew się w człowieku tam pobudziła. I no powiedzmy, <laughs> może w ten świąteczny czas jednak dzieje się w naszych głowach coś takiego, że chyba gdzieś z tyłu głowy mamy takie poczucie, że ten czas jest wyjątkowy.
Zagotowała.
I taka autokorekta różnych silnych emocji, podejrzewam, następuje, bo jakby wszyscy nie chcemy sobie tych świąt zepsuć, tak? Więc gdzieś tam wewnętrznie pewnie jakieś zasoby uruchamiamy. Czasem to osoba w rodzinie, no nie wiem, ktoś, kto pełni rolę takiego lidera w rodzinie, czy to jakiś gospodarz domu, <laughs> senior, tak, przewodnik, potrafi w jakiś taki bardzo dyplomatyczny i sympatyczny i życzliwy jednocześnie sposób przekierować rozmowę.
Gospodarz domu, tak? Przewodnik.
Więc dobrze mieć takie uniwersalne, tak, dobrze mieć takie uniwersalne tematy,
Ale ta sałatka dobra dzisiaj, tak?
Jajko zjeść w międzyczasie, jakby ktoś miał coś
że tak, a to się
Jajko.
powiedzieć. Tak, podzielmy się jajkiem w tym momencie, <laughs> kiedy narasta napięcie.
podzielmy jeszcze raz jajeczkiem, tak, a tu napięcie, a to kiełbaska, zobaczcie, jaka smaczna, wyjątkowa, jeszcze lepsza niż w ubiegłym roku, czyli my mamy takie zasoby.
Takie wytrychy, tak?
Tak, posiłkować, tak, ratować się, posiłkować.
Którymi możemy się ratować.
No tylko faktycznie warto mieć tak ustawiony cel, bo to jest troszkę tak, jak ustawimy sobie ten cel w naszej głowie, to przychodzą nam narzędzia i sposoby pod ten cel. Jeżeli, że
Czyli co, zakładamy, że nie rozmawiamy o polityce, na przykład.
albo jeszcze inaczej, nie myślimy o tym, o czym nie rozmawiamy, ale myślimy o tym, o czym będziemy rozmawiać.
Mhm.
Bo jeśli sobie założymy tak konstruktywnie, pozytywnie, że będziemy mówili o tym, co dobrego u kogo się zdarzyło w ostatnim czasie. Też zobaczcie, często dzieci czy młodzież tak nie wiedzą do końca, co ze sobą zrobić.
I telefony, pani psycholog.
No, telefony właśnie, no, ale jeśli się okaże, że dopytamy, pochwalimy młodego człowieka, który jest obok nas, powiemy o jego pasjach, czy zrobimy
Dramat z telefonami.
W czym jest dobry, tak?
sobie, tak, ja mam taki nawyk troszkę psychologiczny, moja rodzina się obawia i znajomi, bo gdzie się nie pojawiam, to w takich sytuacjach jakoś odruchowo człowiek zaczyna takie jakby kółeczko interaktywne, wiecie.
Powiemy.
A co tam się wydarzyło?
Takie przepytywanko.
Takie, no troszeczkę wygląda to jak taka zabawa w kręgu, ale też wiecie Państwo, naprawdę z początku może czasem troszeczkę to tak trącać jakąś sztucznością, troszkę onieśmieleniem, ale w którymś momencie osoby mają takie wewnętrzne poczucie, co jest dobre i co służy. I jeśli się okaże, że właśnie docenienie, przypomnienie, ktoś ma taką pasję, u kogoś wydarzyło się coś ciekawego w ostatnim czasie, ktoś wrócił z jakiejś, nie wiem, wycieczki, zauważenie
Czyli zauważenie, że coś tam u tej danej osoby się...
wedle jakiegoś klucza, to może być właśnie z klucza, nie wiem, podróży, z klucza jakichś nowinek, a może się rodzina powiększyła.
A właśnie, byle nie pytania, kiedy kolejne dziecko, kochana, albo kiedy ślub, tak?
<laughs> No jeśli...
Albo w kwestii zakupów, co sobie kupiłeś
O właśnie,
<laughs>
ostatnio?
tak, co sobie kupi. A mój jest lepszy, prawda?
Właśnie, tak.
No to tego bym nie życzył chyba.
No ale wspominki, słuchajcie, albo wspominki, a pamiętacie jak w tamte święta, tak?
Ciocia Zosia to coś tam, tak?
Albo a w wakacje był taki moment, jak się wszyscy spotkaliśmy. Ja myślę, że tutaj mamy całą kafeterię możliwości.
No to a propos jeszcze zakupów, bo ja widzę, że pan Wojciech <laughs> słucha z zainteresowaniem tego, co i ksiądz i...
Tak, ja słucham, a mam do powiedzenia takie rzeczy, które po prostu mega, po prostu, tak, prozaiczne.
<laughs> Że aż smutno mówić, że no dobrze, to może tak w miarę na pocieszenie. Czy te promocje, panie kierowniku, które teraz się w sklepach pojawiają i dotyczące nowych butów, bo przecież trzeba do kościoła się ładnie ubrać, proszę księdza, i nowych sprzętów elektronicznych, nowych telefonów, czy jakichkolwiek innych rzeczy, to są takie rzeczywiście promocje, wy to sprawdzacie, że one, bo pan mówi o tej zasadzie 30 dni, ale faktycznie w handlu to jest taki czas, kiedy obniża się, czy wcale się nie
Dla równowagi.
Tak, tak.
obniża, bo wszystko zejdzie?
Nie, oczywiście. Tutaj na pewno mamy do czynienia z jakimiś działaniami marketingowymi, jak mówiliśmy na początku, i tutaj każdy jest zainteresowany w tym, żeby tego towaru sprzedać jednak jak najwięcej. Okres tych świąt czy innych to jest dobry czas na organizowanie tego handlu. I też no, w związku z tym, że te przepisy się zmieniły, to tutaj ciężko już jest tym handlowcom trochę przekłamywać sytuację. I muszę powiedzieć, że Są, o jaka kwestia, o może jakiej kwestii powiem, o tych porównywarkach cenowych. Mamy do dyspozycji w internecie porównywarki cenowe, jakieś strony, które organizują, które zrzeszają wręcz takich, no nie wiem, jak ich określić, to nie są może zakupoholicy, ale takich no łowców okazji po prostu w ten sposób.
Mhm.
I oni się tam wymieniają po prostu swoimi doświadczeniami. Tam zamieszczają w ogóle nawet wręcz screeny ze sklepów, zdjęcia ze sklepów, gdzie jest podawana informacja o jakiejś promocyjnej cenie i ludzie potrafią już w tej chwili.
Czyli telewizor marki takiej i takiej najlepiej kupić teraz w takim albo w takim sklepie, tak?
Dokładnie i w tym konkretnie miejscu, bo tutaj naprawdę cena jest dobra i te platformy właśnie służą do wymiany informacji pomiędzy tymi osobami zainteresowanymi, więc dobrze jest coś takiego sobie odszukać, jak mamy coś do kupienia i zweryfikować, czy ta cena, która po prostu jest oferowana w naszym najbliższym sklepie, to jest rzeczywiście okazyjna cena.
Mhm. Czyli proszę księdza, ludzie sobie pomagają. <laughs> Nawet w takich
Wspaniale, właśnie o to
Z
sytuacjach.
chodzi.
użyciem tegoż internetu, tak?
Nawet w takich sytuacjach.
A zatem przed nami ten najpiękniejszy czas zwycięstwa życia nad śmiercią. I dlatego celebrujmy, proszę Państwa, celebrujmy spotkanie przy stole, bo dzisiaj brakuje nam właśnie tego celebrowania, niespieszenia się, cieszenia się sobą. Te wszystkie elementy wspólnototwórcze, które mają być właśnie budowaniem więzi i relacji. Ja bardzo lubię właśnie, kiedy ktoś ze starszych wspomina, jak było dawniej, jakieś mądre rady, doświadczenia i dlatego w ten sposób niech te święta zmartwychwstania Jezusa Chrystusa będą dla nas budowaniem i odnawianiem naszych więzi i naszych wzajemnych relacji.
Czyli mniej placek, jeden placek mniej, jedna sałatka mniej, ale bądźmy razem.
Tak. Bądźmy razem, bądźmy razem na spacerze, przy stole, na modlitwie, w kościele, bądźmy po prostu razem jako rodziny.
Bądźmy razem. A piękna pogoda się zapowiada, także te święta raczej będą sprzyjały temu, by wychodzić, by się odwiedzać. No właśnie, a propos odwiedzania. Pierwszy dzień dla nas, dopiero drugiego dnia zgodnie z tradycją odwiedzamy bliskich, znajomych, przyjaciół.
Tak, odwiedzamy znajomych, przyjaciół, rodzinę, a pierwszy dzień stół dla najbliższej rodziny.
A tutaj muszę wrzucić jeden kamyczek do ogródka, bo bardzo często z lekarzami rozmawiam, z dietetykami, nie cały czas przy stole jednak.
Tak, koniecznie.
A jeżeli przy stole, to zdejmujemy tę zastawę, która już została zjedzona, czyli śniadanie.
Rozkładamy albumy, tak?
Siedzimy przy stole, wykładamy albumy,
<laughs> Albumy,
Tak, o, właśnie,
oglądamy zdjęcia,
zdjęcia.
wspominamy.
wspominamy i dopiero jak przychodzi pora obiadowa, zastawa znowu wjeżdża na stół, żeby cały czas nie jeść, nie jeść, bo mogą nasze organizmy tego nie wytrzymać. Drodzy Państwo, tak jak powiedziałam, dzisiaj o godzinie 19 rozpocznie się właśnie w Kielcach Droga Krzyżowa przed kościołem, na placu przed kościołem Świętego Wojciecha, czyli tutaj po sąsiedzku u nas niedaleko. Uczestnicy Drogi Krzyżowej przejdą w procesji na plac Świętego Jana Pawła II. Ten mieści się przy katedrze naszej, rozważając oczywiście po drodze mękę Chrystusa oraz modląc się za miasto i jego mieszkańców. Jeżeli Państwo mają jeszcze czas, nie zaplanowali tego wtorkowego wieczoru, to bardzo proszę, ta informacja jest do Państwa dyspozycji, a my jako radio będziemy oczywiście tę drogę transmitować. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękujemy bardzo, dziękuję bardzo.
Dziękujemy za zaproszenie.
Ksiądz Marian Fatyga, proboszcz parafii Najświętszej Marii Panny w Kielcach, to jest ulica Urzędnicza.
3.
O proszę, <laughs> 3. Lidia Świeboda-Toborek, psycholog, Powiatowy Centrum Pomocy Rodzinie, to jest nasze starostwo powiatowe w Kielcach, oraz pan Wojciech Kobylarz, szef działu prawnego Państwowej Inspekcji Handlowej w Kielcach. Byli gośćmi Punktów Widzenia. Wojciech Bolewski program zrealizował. Magdalena Bielak nie miała dużo pracy, bo państwo słuchali, ale Magda też słuchała naszej audycji. Ja nazywam się Magdalena Sitek. Dziękujemy państwu za uwagę, ten wspólnie spędzony czas. Dobrego wieczoru. Do usłyszenia.
Punkty widzenia.